Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Nie mogłam inaczej. Ja tu nagrywam powitania, a ty tutaj Thermomixa rozbierasz. Czy ubierasz?
Nie, ogólnie robię. Tu coś mi spadło, wykipiało mi tu.
Ty dzisiaj może wyjdź z kuchni, bo same szkody. Tu coś potłuczesz, tu coś ci wykipi, tu hałasujesz w kuchni. <laughs> Kochani, nie mogłam inaczej, jak właśnie przywitać się na tle mojej pięknej <laughs> Jezu, ale Tomek, chodź zobaczyć ten obrazek. Zachwycam się, jak na nią patrzę. Zachwycam się nią. Jest cudna. Jeszcze nigdy wcześniej chyba tak dużej i tak rozświetlonej choinki nie mieliśmy.
Pokażę.
Zobacz, jaki ładny obrazek. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, ty idź tu, ty idź tu.
Tyłu, ale po co ja, no?
Bo zobacz, o, jak ja tutaj bliżej, o, tutaj taki obrazek, tutaj choineczka.
No. No.
Zobacz, jak ładnie, jaki ładny obrazek. No ty możesz tutaj, o, widzisz, w tą dziurkę tutaj wejść, o, ty możesz tutaj wejść, o, widzisz, o.
Świątecznie. Świątecznie. Dobra, jestem.
Ale weź ładnie jakoś się tak, o, widzisz, jak ładnie?
Jestem!
Jaki świąteczny obrazek. Kochani, nie ma to tamto, trzeba się brać do roboty, bo święta same się nie zrobią. Mam całą listę rzeczy, które muszę zrobić w kuchni, które muszę zrobić na całym domu, ale mam do was pytanie. Czy wy naprawdę uwierzyliście, że ja już przestałam dekorować dom? Bo ja w pewnym momencie tak myślałam, ale potem w kartonie, świątecznym kartonie znalazłam te moje kokardki na drzwi. Ja całkowicie o nich zapomniałam. No i jak je wczoraj znalazłam, to musiałam je na drzwiach umieścić. No i każde nasze drzwi są ozdobione właśnie taką kokardką. Do tego tutaj w przedpokoju, w holu, w wiatrołapie, jak zwał, tak zwał, dałam bożonarodzeniowe kwiatki, do tego obrazek świąteczny. I wczoraj, gdy tak szłam schodami w górę i spojrzałam tutaj i zawiesiłam tą kokardę na drzwiach naszej sypialni i spojrzałam tutaj na obrazek, który jeszcze wczoraj nie był świąteczny, no to stwierdziłam, że nie, nie, to mi totalnie nie pasuje, ja muszę to zmienić. No i zmieniłam. No i teraz to już chyba skończyłam z tym dekorowaniem. Ja już nawet na to chyba nie znalazłabym czasu, no bo wchodzę do kuchni przecież.
23 dzień grudnia. Całe szczęście dziś są jeszcze sklepy otwarte. Słuchajcie, nie doszła nam paczka. Zamawialiśmy prezenty, kurde no, naprawdę dawno temu. I jeden prezent nam nie doszedł, więc muszę iść coś kupić.
No, a jutro sklep zamknięty, więc to jest ostatni moment na to, żebym mogła to zrobić. Wróciłam już do domu, a w zasadzie to wróciliśmy, bo spotkałam na mieście Kevina, który wracał od dentysty, także obydwoje mieliśmy jakieś tam rzeczy do załatwienia. No i kupiłam ten prezent, a słuchajcie, historia jest taka, że firma, u której kupiliśmy prezent świąteczny dla mojego kuzyna, nawet od nas nie odbiera telefonów. I wydzwaniamy tam po prostu, ale od wczoraj tam wydzwaniamy.
Oni pewnie nie pracują, wiesz?
Wczoraj nie odbierali, dzisiaj nie odbierali. No a dzisiaj kilka razy jak do nich dzwoniłam, to akurat mieli, że ta osoba w tym momencie z kimś rozmawia. A potem dzwoniłam 3 razy z rzędu, znowu był sygnał, ale po prostu mnie nie odebrali. Także podejrzewam, że takich osób jak ja jest po prostu więcej, że oni faktycznie coś tam w tych zamówieniach powalili po prostu. A byłam pewna tego prezentu, który dla niego zamówiliśmy. No ale nic, będzie bonus, bonus będzie zadowolony. Tego jestem przepewna. No a teraz przyszłam do domu i śmierdzi mi tu wątróbką. Wytrzymać już tu na dole nie mogę. A chciałam ci zaoferować swoją pomoc, ale to jest dla mnie taki smród, <laughs> że ja nie wiem, czy ja tu wysiedzę. Serio, bo po prostu nienawidzę wątróbki.
Pamiętasz, jak ostatnio nie kupiliśmy takiej rózgi do mieszania?
Mhm. A powiedziałam ci kupmy i powiedziałaś nie, nie tą.
Pamiętasz, jak jej nie kupiliśmy?
Jak ty nie chciałaś jej kupić, a ja cię namawiałam chyba przez 5 minut.
Och.
I mówiłam, jak nie kupisz jej teraz, to nie kupisz jej wcale. Okazało się, że nie kupiła wcale. Także gratuluję nieposłuchania się po raz kolejny córki swej. A córka twa ma bardzo często rację.
Masakra.
I nawet udaje mi się to dosyć często udokumentować. Chcę, żeby w moim pokoju już pachniało świętami, więc wzięłam tą świecę zapachową sojową od marki Krukam, którą mamy z kalendarza adwentowego. Nie dość, że tutaj jest czyściutko, jest świątecznie, klimatycznie, przepięknie, to jeszcze będzie bardziej świątecznie, bo mamy tutaj cudowny zapach. A ten zapach na 100% zniweluje zapach, który unosi się teraz po całym naszym domu, czyli zapach wątróbki, który mnie po prostu wprowadza w odruch niechciany. Ten 23 dzień grudnia jest dosyć chaotyczny.
Zawsze.
Nikt nie ma czasu na to, żeby pamiętać o tym, że trzeba coś nagrać i wam pokazać. Mama tutaj robi kuleczki z mleka w proszku.
Masła. I tyle.
A my z tatą kroimy por do naszej rodzinnej sałatki świątecznej. No.
To jest takie tradycyjne. O, tradycyjnej. Brakło mi słowa tradycyjnej. To jest nasza tradycyjna sałatka, no i my z tatą tradycyjnie kroimy do niej por.
A pamiętacie, jak kilka dni temu na zakupach kupiłam ryż preparowany, bo miałam ochotę się w niego wgryźć. Tak, <laughs> taką właśnie miałam ochotę. Ale zapomniałam o nim, że go kupiłam.
A ja myślałem, że nie kupiłeś specjalnie pod te szyszki.
Nie. I wczoraj w nocy, gdy lepiłam orzeszki i gdy robiłam blok czekoladowy, no to pomyślałam sobie, że przecież mogę zrobić deser z ryżu preparowanego i kajmaku, ponieważ kajmaku u nas w domu też jest kilka puszek.
Ale ja ci powiem, że ja myślałem, że ty po to ten ryż kupiłaś. Ja myślałem od razu, że ty to zrobisz. Ja wiedziałem, że ty to zrobisz.
Nie, nie.
Tak? A ja tak.
Ja to chciałam po prostu jako przekąskę to zjeść.
Aha. A to nie, ja myślałem, że ty będziesz tego to robić. Tak? Ja bym wiedział, że ja wiedziałem, że to zrobisz.
Nie. Nie.
Ja się nie zdziwiłem, że jest.
Ja nie wiedziałam.
A ja się nie zdziwiłem, że to zrobiłaś.
Ja nie wiedziałam, że to zrobię.
A ja wiedziałem, że to zrobisz.
<laughs>
Się wcale nie zdziwiłem.
No to zrobiłam te szyszeczki takie z kajmakiem, tylko zazwyczaj robi się je z krówką, a ja zrobiłam z masłem i kajmakiem. I wiecie co, one cały czas są takie miękkie. I ja nie wiem, czy one...
No. One nie spadną. Do lodówki.
Do lodówki może bym musiała je dać, no. Ale co ty robisz?
Próbuję.
I co, dobre? Dobre chociaż?
Mhm.
Dobre, no
No. No.
jak szyszki. <laughs> Bo to się szyszki nazywa, nie?
Mhm.
Stwierdziłam, że to takie bożonarodzeniowe ciasteczko, tylko właśnie miękkie jest. I ten ryż się nie jest taki chrupki.
Rozmoczył. Rozmoczył się.
Mhm. To nie jest to, o co mi chodziło.
Nie jest to to, ale...
Ten ryż powinien być chrupki.
No bo krówka jest gęsta i nie rozmoczy tego ryżu, nie?
No.
Inne.
Zjemy.
Ale coś tam jest tego smaku.
Zjemy.
Dobrze, wszystko zjemy.
Wszystko zjemy.
Słuchajcie, zaraz przyjedzie tutaj mój przyjaciel z wizytą. Mamy dla niego ciasteczka naszej produkcji. Mama powiedziała wczoraj, o szkoda, że już tak w święta jest tak mało osób, bo kiedyś było dużo i się wszyscy wymieniali ciasteczkami, a teraz się nie ma z kim wymienić. No i to nie będzie wymiana, to będzie jednostronne <laughs> trochę, no bo po prostu ja mam ciasteczka, no chyba, że, bo ja napisałam Lukowi, to wpadaj, mam ciasteczka dla ciebie. Mama spakowała, to nie wiem, może on też coś spakował, nie mam pojęcia, czy to będzie w takim razie wymiana, czy nie, w każdym razie niczego nie oczekuję, no.
Mam dla niego ciasteczka. Mam nadzieję, że mu się będą smakowały.
Że mu się będą podobały i smakowały.
Podobały i smakowały, tak. Chociaż muszę przyznać, że mama się lekko stresuje.
Nie, na początku się stresowałam, bo tak całą gamę naszych ciasteczek dałam i tak mówię, jak nie będą smakować.
Ale przestała się stresować. Nastąpiła wymiana ciasteczek! Mamy tutaj pięknie zapakowane w papier prezentowy i mamy przepyszny syrop Monin Spiced Red Berries.
I co to jest za syrop?
Tak, no to jest podobno ten z McDonalda, on no dobry jest do herbatki. Zrobię może dzisiaj herbatkę z nim. O, Pola już zainteresowana ciasteczkiem, tak? <laughs> Także sprawdźmy, co tu jest. Jesteś ciekawa?
Jejku, czuję się, jakbym miała dostać jakiś prezent, nie wiadomo jaki.
Ciasteczek. No bo to jest prezent!
Ale taki, wiesz, jakiś taki pod choinkę, taki wyczekany. A!
No chciałaś się z kimś wymienić ciasteczkami, na przyjaciół można liczyć. <laughs> Ja.
Ja, to są ciasteczka. Ja muszę się do Luka zgłosić o przepisy.
No, przepiękne.
Takie fajne.
Jejku, to są, jejku, jakie ciasteczka.
No, zobacz tutaj.
Jezus, ja muszę tego spróbować.
O jacie, ej, są też orzeszki.
Ja takiego chciałam zrobić, tylko ja nie znałam przepisu na takie ciasteczko. Jejku, ja tak chciałam zrobić takie ciasteczko, tylko ja nigdzie nie umiałam znaleźć przepisu na ten krem. No zawsze na jakichś weselach, przyjęciach, uroczystościach jadłam, ale nikt z moich znajomych, ani nikt z mojej rodziny go nie piekł i...
Okej. Okej. Mhm.
A ja to za krem? Może na mleku? No ja już wiem, kogo mam się zapytać!
No napiszę do niej. <laughs> No widzisz? Widzisz?
Są takie ciasteczka.
No, naprawdę.
Ojejku, tu jakiś marcepanek.
No.
No ja się muszę zgłosić o przepisy.
Ja myślałam, że to jest orzeszek na początku, ale nie, to jest pierniczek, to jest pierniczek.
To pierniczek. Ja też myślę, że to orzeszek.
To myślałam, że to jest ale pierniczek, ale boski.
To trochę, żeby już wszystkich nie zjeść.
Mhm. <laughs> Czemu? Po to są, żeby zjeść. Chociaż wyłożymy trochę na jutro.
Nie, wszystkie zjemy.
Mm. <laughs> Naprawdę pyszne.
Ale to wszystko jest dobre.
No.
Tu też jakiś kremik.
A to piekł Luke czy jego mama?
Nie mam pojęcia, zapytam się go. Ale smakują jak z takiej piekarni miejskiej, ze starymi przepisami, po prostu takimi naprawdę przetestowanymi przez lata.
Bo moje ciasteczka to są przepisy znalezione w internecie. A te ciasteczka, które mamy teraz przed sobą, to są ciasteczka z przepisów
Takie
Starych.
tak, dawanych z pokolenia na
Takich weselnych.
pokoleniowych.
pokolenie. To jest smak ciasteczek, które ja pamiętam z dzieciństwa, właśnie z jakichś takich wesel, z uroczystości. Ale moja mama ciasteczek nie piekła i ja po prostu no nie miałam skąd tych przepisów wziąć.
Pycha.
Ale to, jejku,
<laughs>
Miliony monet mogę dać za takie ciasteczka.
Zaraz napiszemy Lukowi, albo to zobaczy i poprosi o przelew. <laughs> Pani Kaś, to ja ten milion poproszę.
Ale ta masa jest pyszna.
Wszystkie są pyszne, naprawdę. Takie tradycyjne ciasteczka, naprawdę.
Takie tradycyjne,
No.
Najgorzej, jak Luke za to będzie chciał milion monet 5-złotowych.
własne. <laughs>
O, to będzie problem, no.
Tyle nie mam. <laughs>
Pycha.
Dobre.
Dzięki, Luke, za ten prezent, naprawdę.
Ojejku. Ale dobre te ciasteczka.
<laughs> Pycha. Dziękujemy. Możemy się wymieniać częściej. <laughs> Niech to będzie nasza nowa tradycja. A z tym syropem właśnie jeszcze jest, powiedzmy, taki problem, że podobno jest tak pyszny, że wszędzie go wykupują. I dlaczego sama sobie go nie kupiłam, a musiał mi go kupić Luke? A właśnie dlatego, że szukaliśmy go w różnych sklepach i niestety go nie było, a Luke był na tyle wytrwały i na tyle bardzo chciał go mieć na ten sezon zimowy, że szukał tak długo, aż znalazł. No i jak znalazł, słuchajcie, to były ostatnie dwa. I powiedział, że w zeszłym roku zużył 3 butelki, a w tym roku z chęcią się ze mną podzieli. Mimo tego, że właśnie były dwa, to jedno mi odstąpił. I to jest jedynak. Powiedzcie mi, że jedynacy są samolubni i się dzielić nie potrafią. Jak chłopak miał zapotrzebowanie na 3, były 2, a jedno mi dał.
To się nazywa przyjaciel.
To się nazywa przyjaciel. No i jedynacy wcale nie są tacy, że się dzielić nie potrafią. Montuję sobie vlogmasa i wiecie co, po prostu jak na złość ostatnia scena się uszkodziła. W sensie plik się uszkodził, nie da się z tym nic zrobić, sprawdzałam nawet z Kevinem na necie, czy da się go przywrócić, no i się po prostu nie da. My nie mamy takiego sprzętu, żeby to ogarnąć. No i co? Nie ma kalendarzy adwentowych. A to była scena z kalendarzami adwentowymi. I otwierałam je wyjątkowo ja z mamą. Muszę przyznać, że wyszło to dużo szybciej niż zwykle, gdy robię to z tatą, czy tam gdy robi to z tatą moja mama, albo gdy robię to z Kevinem, czy na przykład z Mają, gościem na kanale.
Naprawdę, otworzyłyśmy je dosyć szybko, ale to nie zmienia faktu, że no nie macie co oglądać. I ja myślę, że tak się stało, dlatego że na tym filmie nie było mojego taty. Także schodzę na dół i będę atakować moich rodziców. Atakuję cię, żebyś nagrała ze mną zakończenie do Vlogmasa. Pokażę wam jeszcze, co było w tym kalendarzu adwentowym. Mamy tutaj odżywkę bez spłukiwania, inspirowana zapachem czekolada mleczna jagoda.
Tak bardzo mi przykro, że nie nagrało się to, co nagrałyśmy.
To się nagrało.
To się nagrało, tylko coś wywaliło.
To się nagrało i w ogóle jakby widać, że jest ten plik, ale on się zrobił w takiej formacie, że nie da się go otworzyć. To nawet nie jest ten inny plik, co nam czasem wywala, tylko jeszcze inaczej.
No.
Tak jak ostatnio się też to stało, jak ty montowałaś.
No.
No, to samo się zrobiło teraz, że tak jakby widać ten film fizycznie i nawet jest ikonka odtwórz go, ale nie da się go odtworzyć.
Tak. No, tak. Mhm.
Był też taki puszek do wklepywania korektora tutaj pod okiem, w tej strefie.
Makabra. Widzisz, Tomek?
Gwiazdy nie było.
No właśnie, powiedziałam to. Ja to powiedziałam na vlog, no przed chwilą, że taty zabrakło i po prostu aparat stwierdził, o, to tutaj tego nie potrzebujemy.
No.
Beznadziejny jest ten film, dziewczyny, odpuśćcie sobie, jak nie ma taty, to po prostu nie ma co, nie?
To było nudne. To było nudne. To było nudne, nie ma co pokazywać.
No dokładnie. Sama nuda bez ciebie, widzisz.
Także spoko, w przyszłym roku coś nowego nagram.
Co?
W przyszłym roku znowu coś nowego.
Ale czemu w przyszłym, jeszcze w tym?
Co w tym?
No jeszcze mamy VLOGMAS 24 przed sobą. Tu się robią już rolatki, które ja robiłam z tatą. Tu nie ma nic. Czy tutaj coś jeszcze jest w tej kuchni do pokazania? Na jutro są ugotowane warzywa. Tutaj mamy kuleczki rybne w occie. I tyle?
No, naszykowane mam umyte gałązeczki do prezentów i na stół.
O, super.
Tam mam na stół, proszę bardzo.
Jutro na Wigilię będzie rolada z kuleczkami rybnymi.
Jeszcze raz?
Jutro na Wigilii będzie rolada z kuleczkami rybnymi.
O, cudnie.
Bo to dla mamy.
No fajnie.
Także ja idę pakować prezenty.
No i okej.
No i okej.
No i mama sobie już tutaj w swojej sypialni zrobiła centrum dowodzenia prezentowego.
Tak jest.
Zabiera się już za pakowanie prezentów.
Tak.
W tle, żeby było przyjemnie, włączyła sobie serialik.
Nawet nie wiem, co włączyłam, szczerze powiem, po prostu chciałam, żeby coś mi tam burczało.
Burczało?
No, coś tam.
Oglądaliśmy to z Kevinem, bardzo fajny serial. No.
No, nawet nie wiem.
Tylko taki detektywistyczny, chyba musiałabyś się nad nim trochę skupić.
A, no to przekichane.
Ale ja nie pamiętam, jak to się skończyło w sumie chyba. Nie, nie pamiętam, czy my go w ogóle dokończyliśmy.
Dobra.
Ale dobra, nieważne. Fajnie, że udało ci się w ogóle coś w tym grudniu w takim razie na Netflixie czy tam innej platformie streamingowej w ogóle włączyć, bo grudzień jest tak intensywny, że często nie ma czasu na takie rzeczy.
No. Tak.
A ja tutaj właśnie wyciągam, co mam. Co mam? O, proszę bardzo, z lat poprzednich. O, i kleju szukałam, proszę bardzo.
No masz tutaj 4 wkłady.
Tak, jakieś dwa znalazłam tylko, no.
No.
Proszę, i tutaj jakieś chopki, jakieś szyszki mam. Piękna wstążka.
No, kupowałyśmy je w zeszłym roku, pamiętasz? Razem wybierałyśmy.
Nie.
No, ja potrzebowałam zieloną albo czerwoną do świeczek, no i ci, co nas oglądają stale, to wiedzą, o czym mówię. Także zaczynasz pakować prezenty. Czy tobie wszystkie doszły?
Nie, nie doszedł mi jeden główny dla taty. Patrz, mamy tutaj gotowce z zeszłego roku.
No i super.
<laughs> Patrz, jakie gotowce.
Tak trzeba żyć. <laughs> Piękna.
Ja to wszystko zostawiłam, popatrz, można wykorzystać.
No i czad!
No i ekstra. Nie doszedł mi główny prezent dla taty. Dobrze, że zdecydowałam się na kupno dwóch prezentów dla niego.
Dwóch prezentów.
Jeden główny, drugi dodatkowy, więc pod choinką będzie miał ten dodatkowy. No a na ten główny będzie musiał poczekać. Przykro mi z tego powodu bardzo. Mi się smutno zrobiło.
A będziesz pokazywała widzom, jak pakujesz prezenty, czy to już do kolejnego vlogmasa? Bo zbliża się 24.
Nie, nie. Nigdy nie pakuję prezentów z widzami. Zawsze pokazuję już finalnie.
Serio? To może pora coś zmienić.
<laughs> Ale to przecież nie jest ciekawe, jak ja tutaj kombinuję. I wiesz, i... O, to jest ładne.
No i jak będziesz korzystała z gotowców i tylko przykleisz je na kartony, to na pewno nie będzie to ciekawe.
Właśnie nie wiem, czy nie zostawię może tacie takich gotowców.
<laughs>
Będzie miał łatwiej.
No mi też możesz zostawić. Bo ja pakuję jutro.
Czapka od Mikołaja jest na pewno od Kevina. Znaczy Kevin pakował dla ciebie w zeszłym roku prezent z tą czapką.
O, fajnie.
Pamiętam. Patrz, jakieś aniołeczki tu mam.
No proszę, czego ty nie masz, dziewczyno, co? Dobra, ja myślę, że to już jest pora, żeby zakończyć vlogmasa.
Wszystko mam.
Czy ty pokazałaś swoje poduszki? Nie, nie pokazałaś, ja tego nie montowałam.
Nie wiem.
Moi rodzice mają tutaj poduszki, które dostałyśmy od naszej obserwatorki w paczce. To była paczka od marki Twój Dom na 5.
Tak.
No i te poduszki już przepięknie wyglądają na bardzo świątecznym łożu moich rodziców. Jest tutaj też, widzę, nowe prześcieradło, chyba z tej samej paczuchy, tak mi się coś wydaje.
Tak. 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 Ale nie zdążyłam wyprać pościeli, więc musiała zostać ta, która była wyprana wcześniej.
Fajnie, pięknie. Mhm. Tak.
Dobrze, że podusie zdążyłam wyprać, to jeszcze dzisiaj sobie założyłam.
Też dobrze. No i super. Jutro będę zmieniała pościel i będę stylizowała swoje łóżko. Będę też ubierała, pakowała prezenty. Nie, nie, prezentów się nie ubiera. Prezenty się pakuje. Będę jutro pakowała prezenty. No a teraz już chyba się żegnamy, co?
Tak. Ja mam dużo roboty jeszcze dzisiaj.
No. Trochę masz.
No to papa, kochani.